Program rysujący pięciokąt rozpocznij od polecenia Kiedy kliknięto. Następnie wybierz odpowiednie polecenia z grupy Pisak. Możesz zmienić kolor pisaka, klikając pole z ustawionym aktualnie kolorem, a następnie dowolny kolorowy element na ekranie. Teraz przejdź do grupy Kontrola i wybierz polecenie Powtórz 10 razy. Możesz zmienić liczbę powtórzeń. Ustaw w tej pętli polecenia, które mają być powtarzane. Na koniec wstaw polecenie Ukryj, aby duszek zniknął po wykonaniu zadania.